My w urzędzie przede wszystkim chcieliśmy zająć się taką odbudową wspólnoty.
Piotr Harasim w programie Kierunek Sukces, Kierunek Przyszłość, Rafał Dąbrowski, burmistrz Ostródy. Dzień dobry, panie burmistrzu.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Zapytam może już nie o same wybory, ale o to zaprzysiężenie i pierwsze chwile na tym ważnym stanowisku, inaugurację pana funkcji. I jakie to były emocje, te pierwsze dni, pierwsze tygodnie?
Oj, na pewno samo zaprzysiężenie to wielkie emocje. 7 maja zapisze się gdzieś tam w tej historii mojego życia wielkimi zgłoskami.
Uroczysta sesja.
Tak, ta sesja u nas w Ostródzie, jeśli chodzi o zaprzysiężenie, jest zawsze bardzo uroczysta, bo robimy ją nie w sali sesyjnej, tylko w sali reprezentacyjnej naszego zamku. Wielu znamienitych gości i naprawdę bardzo duże, fajne, pozytywne emocje związane z tym dniem i z tym wyjątkowym momentem, także była to chwila taka bardzo, bardzo ważna. I też jeszcze tych kontekstów takich historycznych było dla mnie wiele, bo to prawda, ale też sam fakt, że 12 lat, 14 lat wcześniej uczestniczyłem w zaprzysiężeniu swojego taty na stanowisko burmistrza Ostródy jako młody człowiek i minęło kilkanaście lat i mogłem być w tym samym miejscu.
Cała oprawa, prawda, tutaj uroczysta.
Miało to też taki wymiar sentymentalny.
Jakie to uczucie?
No na pewno takie duże przeżycie emocjonalne. Gdzieś tam miałem to takie wrażenie pod skórą, że z góry tata czuwał nade mną w trakcie wyborów, a już tak najmocniej tego wyjątkowego dnia.
To taki troszeczkę też osobisty moment, prawda?
Bardzo, bardzo. To tak nie tylko takie spełnienie zawodowe, bym powiedział, ale też właśnie ten kontekst historyczny, rodzinny był bardzo istotny. No i na pewno był to taki początek ciężkiej pracy, bo już tego samego dnia po tym, jak te emocje opadły, to zabraliśmy się po prostu do roboty i te pierwsze tygodnie
No i jakie były właśnie te pierwsze decyzje, pierwsze momenty? Czym trzeba było się zająć w pierwszej kolejności?
no, bardzo intensywne i ten intensywny czas jakby trwa do dziś. My w urzędzie przede wszystkim chcieliśmy zająć się taką odbudową wspólnoty u nas w mieście, bo w ostatnich miesiącach, latach tego bardzo mocno w Ostródzie brakowało. Brakowało takiej stałej, dobrej obecności władz w życiu miasta i to był jeden z takich podstawowych elementów, na których chcieliśmy się skupić. Budowa zespołu na pewno, z którym wspólnie zarządzamy tym bieżącym życiem naszego miasta i myślimy o jego rozwoju, no, a dodatkowo mnóstwo takich zadań, które czekały na nas. Jest, było i będzie nad czym pracować w Ostródzie.
To pomówmy może teraz o pieniążkach, jakie są do zdobycia.
Spoglądacie już na pewno na nową perspektywę unijną. Myślicie, co można z tymi pieniędzmi zrobić?
Myślimy, my mamy zresztą w urzędzie już częściowo on był, a częściowo go rozbudowujemy. Naprawdę świetny zespół specjalistów od pozyskiwania środków zewnętrznych. Nasz Wydział Rozwoju Lokalnego jest naprawdę mocny, jeśli chodzi o ten skład osobowy, a jak dołożymy do tego tych ludzi, którzy rozpoczęli z nami współpracę po 7 maja, no to faktycznie wygląda to dość obiecująco, jeśli chodzi o nasz potencjał ludzki. Jeśli chodzi o te środki zewnętrzne, to na pewno śmiało będziemy po nie sięgać, zarówno jeśli chodzi o perspektywę unijną, jak i o ten polsko-szwajcarski program rozwoju miast, dedykowany takim ośrodkom miejskim właśnie jak Ostróda. Dziś przygotowujemy się do niego bardzo mocno, bo tam jest między 40 a 80 milionów do pozyskania przy współpracy takiej bilateralnej z samorządem powiatowym, z samorządem gminnym, także budujemy zespół, który będzie mocno nad tym projektem pracował. No, dodatkowo jeszcze myślimy o takich działaniach i zadaniach infrastrukturalnych, które są w Ostródzie bardzo potrzebne, jak kinoteatr, jak skatepark. Także pracujemy nad tym wszystkim równolegle i myślę, że przed Ostródą dobra przyszłość, bo my dziś mamy wszelkie podstawy do tego, żeby myśleć o dynamicznym rozwoju, pamiętając jednocześnie o tych wszystkich rzeczach z tyłu, nad którymi musimy pracować, a które są takimi odziedziczonymi, powiedzmy, problemami.
No właśnie, jeśli chodzi o ten rozwój, to widać to gołym okiem, wjeżdżając do Ostródy, szczególnie no tutaj od strony Olsztyna, no można zauważyć nowe hale, nowy park handlowy między innymi powstający. Panie burmistrzu, jest jeszcze miejsce na kolejnych przedsiębiorców, kolejne tego typu inwestycje, bo rozmawialiśmy przed programem, że ta przestrzeń no, w pewnym momencie może zacząć się kurczyć.
To prawda, też ten akurat park handlowy, o którym pan mówi, on powstaje nie na terenie miasta, tylko na terenie gminy.
Gmina.
My mamy, Ostróda jest w taki sposób położona, jak jeden z wielu ośrodków miejskich w Polsce, że mamy tak zwaną gminę obwarzankową, gminę wiejską Ostróda, która otacza nas z każdej strony. To jest w dużej mierze często temat problematyczny dla miasta, zwłaszcza w Znaczy, nie chciałbym dzisiaj mówić o takich rozwiązaniach.
To może wchodzi w grę poszerzenie granic Ostródy?
Dziś najważniejsze jest to, że wróciła współpraca między miastem i gminą, bo jeżeli mamy gminę obwarzankową, jesteśmy niejako stolicą też nie tylko miasta, ale również gminy wiejskiej, bo nawet siedziba urzędu gminy jest przecież zlokalizowana w mieście Ostróda. W związku z tym sytuacja, która miała miejsce w ostatnich latach, że była w Ostródzie atmosfera konfliktu między wójtem i burmistrzem, między miastem i gminą, no ona nikomu nie służyła, bo tylko dzięki dobrej współpracy możemy myśleć o rozwiązywaniu najważniejszych problemów naszego miasta. To jest między innymi kwestia komunikacji miejskiej, która nie dociera dziś w wiele miejsc poza Ostródą. Ten temat szkolnictwa i współpracy z gminą przy nim też jest kolejnym, który uporządkowujemy. Dodatkowo my dziś mamy takie bieżące, poważne problemy, takie jak na przykład kurczący się w zastraszającym tempie ostródzki cmentarz. I my na terenie miasta, już tak jak pan redaktor wspomniał, nie za bardzo mamy tereny do rozwoju, dlatego musimy współpracować z gminą przy pozyskaniu takiego terenu. To też w chwili obecnej robimy.
To jeszcze na koniec zapytam, formuła naszego programu jest dość krótka, ale jeszcze zdążę zapytać o życzenia dla pana burmistrza, jak i mieszkańców. Czego można wam życzyć na najbliższe lata, na tę kadencję?
No na pewno tego, aby ta kadencja upłynęła pod znakiem takiego spokojnego, ale też dynamicznego rozwoju Ostródy, bo nie są nam potrzebne żadne rozgrywki polityczne, żadne kłótnie i swary. Mieliśmy tego aż nadto w ciągu ostatnich lat. No i możemy sobie życzyć na tą kadencję na pewno też tego, żeby spełnić te najważniejsze oczekiwania Ostródzian, czyli żebyśmy żyli w czystym mieście, mieście pełnym rozmaitych, ciekawych imprez, mieście, które pretenduje do miana tej stolicy letniej Warmii i Mazur, mieście, w którym powstanie kino, teatr, mieście, w którym marzymy na pewno o mieście, w którym będzie też skatepark, czyli to, na co czekają dzieciaki z Ostródy od wielu, wielu lat. No i tak będąc dzisiaj Państwa gościem w Olsztynie, w stolicy województwa, to mi osobiście marzy się jeszcze, żeby wróciło to takie powiedzenie ukute kilkanaście lat temu, że Olsztyn leży pod Ostródą, także tego też mógłbym sobie życzyć i nad tym na pewno mocno pracujemy.
A nasza rozmowa z kolei do obejrzenia na portalu www.kopernik.tv. Rafał Dąbrowski, burmistrz Ostródy, był państwa i moim gościem. Piotr Harasim. Bardzo dziękuję panie burmistrzu za tę rozmowę.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu.